Cześć, witajcie widzę w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj nie lada gratka. Rozpoczynamy sobie serię recenzji zestawów z Lego Ninjago na sezon szesnasty i jest to zestaw siedem jeden siedem siedem zero, czyli złoty smoczy odrzutowiec Zane'a. Także zapraszam do oglądania. Już naprawdę długo nie mogłem doczekać tych zestawów i wreszcie do mnie przyjechał właśnie ten oto zestaw, jako taki pierwszy z tego sezonu w mojej kolekcji, aczkolwiek oczywiście na tym sobie nie e, spoczywamy, ponieważ oczywiście będzie też więcej recenzji z tego sezonu, o to się nie martwcie. Jeżeli chodzi o minifigurki w tym zestawie, to mamy tutaj czaszko księżnika w wersji kryształowej, Zane'a w tym takim złotym stroju oraz tą przepiękną minifigurkę Cole'a. Dodatkowo oczywiście sam pojazd. No i zwróćcie też uwagę na szatę graficzną tego opakowania, który, która po prostu <laughs> wygląda świetnie. No zobaczcie tutaj te różowe kryształy z boku, z tyłu jeszcze to całe miasto Ninjago, to naprawdę jest genialne. Od góry jeszcze oczywiście wypisane figurki, tutaj jeszcze Zane, no i z tyłu to wygląda następująco. Mamy jakieś tam, e, no tutaj po prostu funkcje bawialne, jest otwieranie tych skrzydeł, no i właściwie to chyba, chyba by było na tyle. Także oczywiście sobie to otwórzmy, bez przedłużania. Naprawdę bardzo się nie mogę tego doczekać, więc już lecimy. No i dobra. No wyłaź tu, o. Okej, chyba się udało. No i teraz sobie to oczywiście wysypujemy. I zobaczmy, jak to wygląda. Oczywiście pusty kartonik leci sobie na bok. I mamy tak, woreczek numer dwa, jedynkę oraz zobaczcie, złote bronie w takiej oto tutaj pakunku. Fajnie to wygląda, zobaczymy sobie to oczywiście potem. Oraz oczywiście woreczek numer trzy. No i te przepiękne skrzydła, tutaj te nóżki przeźroczyste w połowie, to wygląda po prostu epicko. Zaraz się tym oczywiście zajmiemy. Tu jeszcze są naklejki, taki dość mały blister, w sumie nie jest źle. Oraz oczywiście instrukcja, która, no, jeżeli chodzi o szatę graficzną, to mogło być troszeczkę lepiej. W sensie wygląda to troszeczkę dziwnie, jakby na takim tle troszeczkę to e, akurat odchodzi od innych instrukcji. Tak troszeczkę bym powiedział, że se, troszeczkę taki jakby render, no ale w sumie nie jest najgorzej. Akurat jest to przynajmniej odmienne niż opakowanie. No i też fajnie wygląda to na takim białym tle, w sumie nie jest najgorzej. A tutaj jeszcze, o, w ogóle zobaczcie, taka pomarańczowa instrukcja jakby. A na tyle oczywiście powinny być tutaj jakieś reklamy. I czy są reklamy? No są, czy nie ma? Są oczywiście, mamy całe oczywiście <laughs> nasze wszystkie zestawy z tego sezonu. Za niedługo też na kanale pojawi się prawdopodobnie ten oto stworek, czyli oczywiście nasz kryształowy król, ale oczywiście po kolei będziemy sobie to recenzować i możecie być pewni, że tych recenzji będzie naprawdę bardzo dużo, bo ten sezon po prostu jest świetny pod względem minifigurek, jak i zestawów. Także no, ja sobie to lecę zbudować i widzimy się już za chwilę. Już po odpakowaniu muszę Wam pokazać kilka naprawdę świetnych elementów, między innymi ten klocek na złote bronie. On wygląda naprawdę bardzo ładnie oraz na przykład tutaj również ten element jakby takiej smoczej z przodu jakby takiej maski. To naprawdę jest świetne, ja lecę budować dalej i widzimy się za chwilę z recenzją.
Wow, moi drodzy, ja widziałem naprawdę dużo odcinków na zagranicznym YouTubie tych minifigurek i tych zestawów, ale muszę wam powiedzieć, że naprawdę będziemy dzisiaj ostro chwalić. No i jak zwykle na moim kanale recenzję rozpoczniemy sobie od minifigurek i na początku może zacznijmy od takiej chyba najmniej ciekawej w tym zestawie, najmniej chyba takiej, wiecie, oryginalnej figurki, znaczy wszystkie, wszystkie są oryginalne, wiadomo, to jest Lego i tak dalej, ale chodzi mi oczywiście o, no, oryginalny pomysł na y, po prostu strój dla ninja i jest to, moi drodzy, Złoty Zane. W sensie on nie dostał jakiejś takiej mega nazwy, nawet na pudełku z tego co widzę, po prostu jest to Złoty Zane. W sensie troszkę to się jakby miesza z tą wersją złotą z Legacy, tak mi się to troszkę bardziej kojarzy, ale to tam nieważne, figurka wygląda w ten sposób i naprawdę nadruki są świetne, bo zobaczcie tutaj ten wystający jego element właśnie jakby zasilania Zane'a, tutaj te, te, te wszystkie takie złote elementy, na nogach też to wygląda naprawdę świetnie, no i ta maska też wygląda bardzo fajnie, z tym takim e, nowym znaczkiem, symbolem, który mają po prostu wszyscy ninja i też nie tylko ninja właśnie w tych zestawach. No ale ogólnie no jest to bardzo powtarzalna figurka, ponieważ mamy znowu ten sam element maski, ten sam element zbrojki, przez co po prostu troszeczkę mi się stroje już przejadły, ale nie jest źle. Natomiast najpiękniejszą minifigurką z tego zestawu i ogólnie najpiękniejszymi minifigurkami z tego sezonu moim zdaniem są ci smoczy ninja. Zobaczcie tylko na tego Cole'a. No jak ja go zobaczyłem, to miałem takie wow. A teraz po odpakowaniu i zbudowaniu go naprawdę jest ta... To... No nie wiem, co ja mam powiedzieć, naprawdę figurka po prostu jest przepiękna. Zobaczcie na te wszystkie nadruki, może go sobie rozbierzmy, jakkolwiek to nie brzmi. Tutaj oczywiście mamy taką jedną złotą katanę, no ale zobaczcie tutaj te pomarańczowe, przeźroczyste wręcz nogi, z których jakby wybucha ten element jego mocy żywiołów ziemi oczywiście. Ta świetnie wymalowana zbrojka na torsie, no i zobaczcie tą główkę. Jest to nowy nadruk na takim transparentnym elemencie. Dalej mamy również te skrzydła, które co prawda pojawiły się w serii Evo, ale ja ich jeszcze nie miałem. No i jest również taka oto zbrojka, która oczywiście umożliwia nam zamocowanie z tyłu skrzydeł. No i zobaczcie ten symbol wyryty z ziemi z tyłu, to wygląda naprawdę genialnie. No i jeszcze jedyne, co sobie tutaj nie omówiliśmy, to jest to jego maska, która również wygląda bardzo fajnie. Jakby taka głowa smoka troszeczkę. Bardzo mi się to kojarzy ogólnie z Chimą, ten sezon jest naprawdę bardzo chimowy, ale to wygląda równie fajnie. No i ta figurka po prostu jest genialna, jest przepiękna i nie wiem, co mam jeszcze więcej powiedzieć o tych figurkach. To jest po prostu cudowne, naprawdę jest to świetne. Ale jeszcze jest, jest jedna figurka w tym zestawie, którą oczywiście jest Czaszko-Księżnik w wersji kryształowej. No i poprzednią figurką z tego, tej postaci była oczywiście ta figurka z sezonu trzynastego. No i teraz wprowadzam taką jakby małą tradycję, że przy wszystkich recenzjach zestawów szesnastego sezonu będę Wam pokazywał figurkę, która była jako pierwsza właśnie od tej postaci, znaczy ostatnią wersję tej figurki po prostu tej postaci. No i tak wygląda właśnie ostatnia jego wersja, właściwie jedyna wcześniej, czy oczywiście Czaszko-Księżnik z sezonu trzynastego.
A tutaj mamy jego kryształową wersję i zobaczcie tylko na tą świetną zbroję. No mi się mega podoba ten klimat. Fioletowe rączki, takie naprawdę bardzo ładne różowe nadruki. To wygląda świetnie i taką zbroję przywdziewają wszyscy generałowie z tego sezonu, ale jakoś mi to nie przeszkadza, bo naprawdę wygląda to genialnie. Maska się nie zmieniła, za to mamy nowy wyraz twarzy, który jest taki oto różowiutki, różowe oczy, ten symbol na głowie, to wygląda nieźle. Z tyłu jeszcze podczepione oczywiście skrzydła, no i ta naprawdę świetna zbrojka, zobaczcie tylko na te elementy odłamków kryształu. No i zobaczmy sobie jeszcze jego plecy, bo jako jedynemu nie zajrzeliśmy właśnie do tyłu, jako minifigurce. Z tyłu to wygląda równie fajnie. Naprawdę ten element zbroi jest po prostu świetny, zobaczcie go sobie teraz. Jako on, z tego co pamiętam, jako pierwszy właśnie wyciekł jego przeciek tego elementu z tego sezonu, z tego co właśnie się orientuję. No i mamy również jego bronie, które też wyglądają świetnie. Tutaj ten różowy element, co ważne, jest on również w zapasie, więc naprawdę świetna sprawa. Ten klocek jest po prostu świetny, ale ten klocek to już jest genialny, zobaczcie tylko na to. Aż odsunę tą figurkę do tyłu, byście mogli się bardziej temu przyjrzeć. No stój tam, kurde, no. O, zobaczcie tylko na to. Złota kosa wstrząsów wciśnięta w taki oto różowy element. No i ten klocek po prostu jest genialny. Tu możemy sobie zamocować właściwie wszystkie złote bronie. Oczywiście nie jednocześnie, bo właściwie każdy generał ma swoją złotą broń i ta kosa też wygląda bardzo fajnie. A to jeszcze na takim jednym wspólnym kadrze zobaczmy sobie te wszystkie bronie, bo wygląda to właśnie tak. Mamy oczywiście jedną kosę, która wygląda w ten sposób. Tutaj jakby taka czaszka smoka, to również jest bardzo fajne. No i te bronie po prostu są spoko. Mam oczywiście też shurikeny lodu, które chyba moim zdaniem najlepiej wyglądają z tych wszystkich właśnie złotych broni. Najgorzej moim zdaniem prezentuje się miecz ognia. Jakiś taki troszkę dziwny jest, w sensie coś jest nie tak, troszeczkę tak mi się przynajmniej wydaje, no ale w sumie no mogło być gorzej. Równie dobrze wyglądają te elementy oczywiście do y, tych no nunchako piorunów, ale to oczywiście w innym zestawie się pojawi. Y, I mam również tego typu elementy, które mogą służyć nam za jakby takie przymocowanie do hełmu, na przykład Samurai X, właśnie Nii. Także elementy te są spoko, fajnie, że właśnie za jednym zamachem możemy sobie w każdym zestawie właściwie wyciągnąć taki woreczek i mieć po prostu wszystkie złote bronie za jednym zamachem. Także no, minifigurki są naprawdę niesamowite, a my lecimy sobie teraz z samym zestawem. No a co sądzę o złotym smoczym odrzutowcu Zane'a, to oczywiście się teraz przekonacie. Moim zdaniem ta konstrukcja jest po prostu fajna, aczkolwiek bardzo przypomina oczywiście, nasuwa skojarzenia z pojazdem Jaya z pierwszego sezonu oraz pojazdem Kaja z sezonu trzeciego. Takie jakby miszmasz tych dwóch pojazdów, no bo zobaczcie, z przodu mamy tego typu kapsułę, która jest odczepiana, tak samo zresztą jak tamten pojazd był, w, przynajmniej w wersji Legacy. No i zobaczmy sobie teraz tą kapsułę. Mamy tutaj oczywiście szybkę, na której jest naklejka tego czaszkoksiężnika. To naprawdę jest bardzo fajny oczywiście element. No i w środku nie ma nic do sterowania, to troszkę szkoda, ale oczywiście jest wygodne miejsce dla Zane'a. Tutaj również bardzo podobają mi się te złote wykończenia. To są chyba nowe elementy z tego co pamiętam. No i tu z tyłu jeszcze takie, znaczy z tyłu, no z boku takie jakby małe skrzydełka, a z przodu to naprawdę bardzo ładnie wyglądający element, jakby takiej smoczej przyłbicy, coś takiego. No oczywiście reszta też jest bardzo fajna. Tutaj mamy e, tego typu naklejkę z takim, na, na takim naprawdę dużym elemencie jakby takiej płaty troszeczkę, coś takiego. <laughs> Tutaj również taki mały skosik. No i mamy też naprawdę bardzo ładną kolorystykę dla tych elementów. Są to oczywiście klocki z pierwszych spinnerów z Ninjago, więc naprawdę bardzo długo już są z nami. Tutaj jeszcze są naprawdę bardzo ładnie wyglądające ostrza, które zobaczcie, jak wyglądają od dołu. To jest oczywiście jeden element, taki przechodzący ze złotego na niebieski. Też to wygląda świetnie. Od dołu sam pojazd wygląda w ten sposób. Tutaj troszeczkę jest pusto, w sensie bardzo, bardzo jest to lekki pojazd, troszeczkę, troszeczkę mnie to zdziwiło, bo wydawało mi się, że będzie nieco cięższy, ale oczywiście nie jest to żaden minus. No bo tutaj właściwie w tym elemencie mamy dużą dziurę tutaj po prostu, bo nie ma tam w środku elementów, jest to tak bardzo e, mało zabudowane. Tutaj również mamy takie dwa elementy jakby silniku, coś takiego, w sensie silniki są bardziej tutaj, a tu są jakby takie osłony na to, jest również takie jedno skrzydełko tutaj, no i oczywiście funkcja bawialna wygląda tak. Czyli możemy sobie ten pojazd przekształcić w taką wersję bardziej bojową. No i to też wygląda bardzo fajnie, w sumie jest to spójne. No i w przeciwieństwie do właśnie pojazdu Kaja z trzeciego sezonu, tamten mechanizm był troszkę zawodny, a tutaj jest to bardzo fajnie przemyślane. No i ogólnie podoba mi się ten pojazd, jest naprawdę bardzo fajny, rozłożysty i po prostu, no, wzbudza szacunek. Także podsumowując, bardzo się cieszę, że dorwałem już tak wcześnie zestawy z szesnastego sezonu Ninjago, bo mamy dopiero dwudziesty szósty, czyli no około za tydzień dopiero wejdą do szerokiej dystrybucji, a ja już je mam, w sensie mam tylko ten set, ale oczywiście za niedługo też sobie zamówię kilka innych. No zobaczcie tylko na to piękne pudełko, tutaj jeszcze ten Lloyd otoczony tymi smokami, no i te przepiękne figurki, no jeżeli pojazd wam się nie, nie podoba, nie przypadł wam do gustu, to może ten czaszkoksiężnik, albo ten Cole, albo no chociażby Zane przekonają was do zaku-, zakupu tego zestawu, bo jest on naprawdę bardzo dobry. W ogóle nie wspomniałem na początku, ale zestaw kosztuje katalogowo około sto trzydzieści złotych bez grosza. Elementy zapasowe widzicie teraz na ekranie. O tyle ważny jest element różowego ostrza, bo jest to oczywiście nowy klocek, a reszta tam raczej średnia, w sensie mamy jakieś złote katany, jakieś tam dzyndzle i tak dalej, no nic w sumie <laughs> takiego mega ważnego. Naprawdę fajne elementy w tym zestawie mamy, na przykład tą przyłbicę smoka z przodu, tutaj oczywiście ten element oraz oczywiście te wszystkie złote bronie, które mamy tutaj w dwóch sztukach w tym oto woreczku. Także podsumowując, naprawdę jestem zadowolony z tego zestawu i nie mogę doczekać innych zestawów z tego sezonu, a jeżeli wy również, no to oczywiście zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, byście nie przegapili kolejnych tego typu odcinków, kolejne recenzje zestawów szesnastego sezonu, bo to oczywiście się dopiero przy-, zaczyna, przygoda dopiero rusza, no i to jest pierwszy set, który na tym kanale zobaczyliście z tego sezonu, ale oczywiście nie ostatni. Dajcie znać w komentarzu również, czy wy już macie jakiś zestaw z tego sezonu, bo oczywiście już można je zakupić na przykład na Allegro. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć! Nie no, ten Cole jest po prostu piękny, ja się chyba zaraz rozpłynę.